Witam Państwa w kolejnym odcinku poświęconemu podstaw silnikowi Unity. W dzisiejszym odcinku pokażę Państwu, jak dodawać dźwięki do gier. Mniej więcej opiszemy sobie to skryptem, jak włączać, wyłączać dźwięk podczas gry oraz jak dodawać dźwięki podczas jakichś zdarzeń w grze i tak dalej. Przygotowałem tutaj już, stworzyłem katalog dźwięki. Mamy tutaj trzy dźwięki. To będzie dźwięk gry, będzie dźwięk kolizji, czyli dźwięk uderzenia oraz dźwięk startu samochodu. Tak, proszę zobaczyć, są to pliki typu W A V. Można takie darmowe dźwięki sobie pobrać, już Państwu pokażę, ze strony freesound kropka org. No i tutaj jeśli wpiszemy sobie na przykład car, oczywiście trzeba stworzyć konto, no to można sobie wybrany dźwięk po prostu do gry yy, pobrać. No i przekopiujemy po, po prostu do katalogu. Także stworzyłem trzy, yy, trzy dźwięki i pierwszą rzeczą, którą należy zrobić, yy, jest dodanie kolejnego obiektu typu GameObject, czyli create, create empty. No i ja sobie go nazwałem GameObject, yy, myślnik dźwięk, tak żeby yy, rozróżniać po prostu ten yy, GameObject. Yy, następnie yy, bardzo ważna rzecz, jeśli dodajemy dźwięki do yy, gry na silniku Unity, to w tych obiektach należy dodać sobie nowy komponent. Yy, nazywa się on Audio Source, tak jak tutaj widzimy Audio Source, czyli dajemy Add Component, dajemy Audio Source, tu mamy, czyli źródło dźwięku. No i na zakładce Audio Clip po prostu przeciągamy dany dźwięk gry do naszej gry. Tutaj proszę zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Standardowo silnik Unity zaznacza tutaj tą opcję Play on Awake. Inaczej mówiąc, jeśli zaznaczymy ten znacznik, zawsze ten dźwięk podczas gry, podczas uruchomienia gry będzie się pojawiał. Ale ja tutaj dla potrzeb odcinka, ja sobie oznaczyłem tutaj tą opcję. Po prostu napisałem sobie skrypt, który pozwoli mi w danym momencie włączać i wyłączać dźwięk. No tutaj jeszcze można sobie ustawić różne parametry dźwięku, jak głośność, jak, jak ustawienie głośników, stereo i tak dalej. Różne mikstury, można nawet tworzyć dźwięk przestrzenny, bawić się w ustawienie tutaj, tak jak widzimy na tej, na tym wykresie i tak dalej. Ale to na razie pominiemy.
Kolejną rzeczą, którą w tym GameObject stworzyłem, to jest po prostu dodanie kolejnego button, czyli U I button. Tak jak tu widzimy pod spodem, button, już jest ten obiekt dodany. Ja sobie go jeszcze może napiszę, nazwię sobie po prostu dźwięk on, czyli wyłącz dźwięk. I jest to z mojej grafiki, stworzyłem sobie grafikę po prostu takiego głośnika z napisem on, no i po prostu przeciągnąłem go tutaj do source image po to, żeby był widoczny. Oczywiście można sobie go wyskalować, umieścić gdzie chcemy. Czyli jest jeden button dodany, jeden głośnik. Następnie dodałem U I, kolejny przycisk, button i yy, tak samo nazwiemy, może, można sobie go nazwać, nazwać dźwięk off, czyli po prostu mikrofon czy głośnik odpowiedzialny za wyłączanie dźwięku podczas gry. Tutaj domyślnie był tekst, jak to jest w przypadku dodania przycisków, ja sobie po prostu nic nie napisałem, żeby nie zakłócać sobie tutaj naszego obrazu na scenie. Także dodałem dwa kolejne buttony, jest on tutaj w Game Object dźwięk, dodajemy tutaj do Game Objectu Audio Source. No i przechodzimy teraz do mm, przedstawienia Państwu skryptu, który jest odpowiedzialny tutaj właśnie za wgrywanie naszego dźwięku, tak, podczas gry. Oczywiście tworzymy nowy skrypt, nazwałem go dźwięk gry. Usunąłem domyślnie start i update, no i po prostu popisałem takie proste komendy, które służą nam za dźwięk, czyli pierwsze, tutaj nazwijmy sobie te obiekty, czyli public game object dźwięk, czyli napiszmy sobie dźwięk typu game object, tak? Czyli to jest ten game object, który stworzyliśmy z nazwą dźwięk. Następnie, jeśli chcemy dodać dźwięk, musimy dodać komendę public audio source i na przykład nazwać ją dźwięk gry, czyli napiszemy sobie źródło dźwięku w grze. Dobra. I kolejna, czyli deklaracja stałych. Później stworzyłem metodę void włącz dźwięk, public, musi być metoda publiczna, włącz dźwięk. No i dodajemy taką komendę dźwięk gry, czyli po prostu public void dźwięk gry, kropka play, standardowa komenda Unity, dajemy dwa nawiasy, średnik i ta, ten kod jest odpowiedzialny za włączenie dźwięku podczas gry. To samo robimy z kolejną metodą publiczną wyłącz dźwięk, public void wyłącz dźwięk i w tym przypadku dajemy dźwięk gry, kropka stop, tak? Czyli chcemy ten dźwięk sobie zatrzymać. Także tu możemy napisać wyłączenie dźwięku E, tutaj mi się skopiowało, także tutaj to e, usuniemy, zapisujemy. Także taki prosty skrypt odpowiedzialny po prostu za e, dodawanie i włączanie dźwięków. Dlatego tutaj pokażemy to na przykładzie tego Game Objectu. Mamy tutaj button. Oczywiście do tego Game Objectu następnie dodajemy skrypt dźwięk gry, czyli ten, który żeśmy utworzyli. No i przeciągamy sobie publiczny Game Object, ten obiekt, który żeśmy stworzyli. Dźwięk, ten, który chcemy usłyszeć, jako nazwijmy to podczas gry, czyli dźwięk gry, przeciągamy, no to już jest oczywiście yy, także jako audio source, tak? Bo tu żeśmy dodali audio source, przeciągnęliśmy dźwięk gry, no i ten obiekt należy też przeciągnąć po prostu do naszego dźwięku. Kolejna rzecz bardzo ważna jest, są to obiekty typu button, czyli pamiętamy, że klikamy tutaj na add list, pojawi nam się puste okienko, następnie przeciągamy obiekt typu game object dźwięk, ten, który ma audio source, i dajemy sobie skrypt dźwięk gry i po prostu włącz dźwięk, tak? Bo ten jest odpowiedzialny za on. No i to samo robimy z drugim buttonem, czyli przeciągamy game object, dajemy dźwięk gry, wyłącz dźwięk, czyli ten przycisk będzie odpowiedzialny za e, zatrzymanie naszego dźwięku. No i po takiej prostej modelowaniu tych obiektów i tworzeniu takiego skryptu, zobaczmy, co się stanie po uruchomieniu gry, czyli dajmy game. Państwo będą mieć na pewno dźwięki inne niż moje. Ja tam wybrałem sobie jakiś losowy, dajmy on. I proszę zobaczyć, że muzyczka oczywiście zaczyna nam się pojawiać. Jeśli kogoś to denerwuje, tak, możemy ją resetować, no to włączamy off, bo tam żeśmy zrobili metodę publiczną, public void, wyłącz dźwięk, gdzie dźwięk gry był kropką stop. No i tyle, czyli prosty dźwięk dodany do naszej gry. Fajnie, że możemy go włączać, możemy go wyłączać. No i teraz kolejna sprawa, czyli pokażę, jak też dodawać te dźwięki do innych obiektów, tak? Bo chcielibyśmy na przykład, tak tutaj mam do przykładu, ustawić sobie dźwięk odpowiedni za kolizję, czyli jeśli ja uderzę w jakiś obiekt, to chciałbym po prostu jakiś dźwięk, że nie wiem, że się tam psuje czy coś takiego, no to w tym przypadku na obiekcie Cube Player dodałem kolejno, tak jak w poprzednim obiekcie Audio Source i tutaj y, mamy y, Audio Source, kolizja, przeciągnąłem po prostu ten dźwięk tutaj do y, tej zakładki, tak? No i to, co mówiłem, jest to pewne zdarzenie w grze, musielibyśmy je odpowiednio tutaj zaimplementować. I tutaj pokażę, że to się udało zrobić tutaj w naszym skrypcie, który żeśmy już wcześniej, wcześniej stworzyli, czyli tam, gdzie był skrypt kolizja. Proszę zobaczyć, czyli było private void on collision enter i tutaj dodałem pierwszą publiczną dźwięk, czyli tu muszę napisać publiczny dźwięk kolizji. Następnie w metodzie start, czyli zawsze dźwięk, przekształć mi na komponent typu audio source, tak? Dźwięk typu audio source. No i w zdarzeniu, czyli po zderzeniu obiektu, wyzwól mi ten dźwięk, czyli tam, gdzie mamy if, już stworzone private void on collision enter, dodałem po prostu e, publiczny dźwięk audio source dźwięk kolizji kropka play, czyli włącz dźwięk kolizji czy zderzenia, tak? Kolizji lub zderzenia. W porządku. Zapisujemy. No i kolejna rzecz, po zapisaniu tego skryptu otworzy nam się na naszym obiekcie Club Player, czyli tam gdzieś żeśmy dodali audio source, Club Player, czyli to jest nasz domyślny samochód, ten skrypt, poruszanie, dźwięk kolizji, przepraszam, bo teraz robimy kolizję, dźwięk kolizji, przeciągamy po prostu nasz game object, nie dźwięk, tylko game object, no bo w tym game objectie mamy już dodane źródło dźwięku. Także jak działa ten skrypt? Po odpaleniu gry będziemy słyszeć takie uderzenie podczas uderzenia w ten obiekt cylindra. O. No i słychać, jak gdyby nasz samochód się zepsuł. No, to, co Państwo jeszcze słyszeli, to też już był dodany dźwięk właśnie silnika, czyli podobnie jak w przypadku kolizji. Dodałem kolejny audio source z tego, z dźwięku silnik, przeciągnąłem silnik. I tutaj chciałem po prostu zrobić to tak, że podczas uruchomienia, czyli naciśnięcia klawiszu W lub strzałki do góry, czyli tam, gdzie mamy gaz, ten dźwięk chcę wyzwolić właśnie w skrypcie, w skrypcie poruszania, tak? Czyli tak poprzednio tworzymy sobie kolejną publiczną audio source, publiczna źródła dźwięku, nie wiem, no możemy na uruchomienia, o uruchomienia silnika. Następnie w metodzie start pobraliśmy komponent, czyli pobranie komponentu z audio source.
I tam, gdzie mamy strzałkę W i strzałkę do góry, dodaliśmy po prostu wyzwolenie włącz dźwięk silnika, tak, po if input get key. No i po zapisaniu, tak jak poprzednio, dajemy na nasz obiekt QPlayer, bo tam mamy dodany, pamiętamy, skrypt poruszanie, no i tam przeciągamy sobie dźwięk z silnika, z tym, że pamiętamy, bo jeśli jest to audio source, to przeciągamy tak naprawdę obiekt CubePlayer, tak? Bo tutaj żeśmy dodali ten komponent. No i po uruchomieniu, to nawet słychać, jeśli uruchomię grę, to W lub strzałka do góry będzie po prostu dźwiękiem działania silnika. Proszę zobaczyć, czyli naciskam W i słyszę, że silnik się uruchamia. Także fajnie to działa, jeśli się zatrzymujemy, to nie słyszymy tego dźwięku, po prostu można powiedzieć, że jest to hamowanie. Także w tym odcinku tyle, dziękuję za uwagę, czyli fajnie teraz nasza gra już ma dźwięk, e, możemy nazwać po prostu to, że nie jest już to takie monoto-, monotonne, tylko coś się w tej grze zaczyna dziać. W następnym odcinku a, będzie albo menu, albo po prostu będziemy modelować sobie jakieś tam dźwięki. Dziękuję, pozdrawiam.